Żebyśmy mogli tworzyć dobre relacje, to najpierw musimy sami zadbać o siebie. Najgorsze, co możemy zrobić dla siebie, to jest oczekiwać, że znajdę osobę, ona mnie dopełni, będę super szczęśliwy i będzie fantastycznie. Zaczynamy od siebie. To jest trochę jak z yy, ubraniem się. Kiedy wstajesz rano, nie czekasz, aż przyjdzie twój partner, partnerka, nie wiem, mama, <laughs> tato, ktokolwiek, tylko ty wstajesz, otwierasz szafę i wybierasz sobie te rzeczy, które ty chcesz ubrać, w których ty się dobrze czujesz. I dopiero kiedy jesteś tak całościowo ubrany czy ubrana, to idziesz na przykład na spotkanie z kimś i ten ktoś towarzyszy tobie, nie dopełnia cię czy jakoś powoduje, że wtedy ty jesteś kompletny, nie? To tak jakbyś trochę y, założył, nie wiem, spodnie założy, i szedł bez koszulki i szukał, kogo możesz spotkać takiego, kto ma taką koszulkę i tobie może dać. Albo ma dwie koszulki, się z tobą podzieli, tak? Y, to nie ma być dopełnienie, zapełnienie, zaklejenie jakichś naszych braków w relacji. Ja całościowo mam być w zgodzie ze sobą, czyli dbam o swoje potrzeby, stawiam granice i ja właśnie dbam przede wszystkim najpierw o siebie, dopiero potem wchodzę w relację, którą mogę tworzyć z osobą, która też jest kompletnie ubrana i my możemy wspólnie iść na kawę i świętować, a nie zastanawiać się, kto teraz założy koszulkę, żeby mógł się czuć pełny i kompletny. Nie? Czyli tak jak ja potrzebuję się ubrać całościowo, żebym czuła się dobrze i wygodnie i była, powiedzmy, kompletna, tak samo jest w relacji. Czyli im bardziej ja świadomie dbam o siebie, tym będę wchodzić w bardziej świadome, dojrzałe związki, bo też spotykam osobę, która jest kompletnie ubrana i możemy tacy kompletnie <laughs> ubrani pójść razem przez życie, tak? I decydować się na wspólne działania, ale każdy z nas jest zadbany i pełny, w takim yy, właśnie pełny siebie. Nie ma żadnych jakichś, nie wiem, oczekiwań, że ty mi dasz, nie wiem, buty, bo ja nie mam w czym chodzić, tak? Tylko ja dbam sobie o to, żebym miała buty, torebkę, <laughs> cały zestaw. Mężczyzna dba o to, żeby właśnie był również kompletnie ubrany i tylko tacy możemy tworzyć zdrowe, dobre relacje. Czyli dbaj o siebie, dbaj o swoje potrzeby i tylko wtedy możesz czuć pełnię i satysfakcję ze swojego życia.